Znajdujemy się na pływalni Orunia, na której aktualnie trwa przerwa technologiczna. Przerwa technologiczna jest przewidziana na około 1,5 miesiąca. Będziemy wykonywać prace remontowe, prace naprawcze, które możemy tylko wykonać podczas przerwy technologicznej, podczas zamknięcia pływalni, wtedy kiedy mamy spuszczoną wodę z niecek basenowych. Spuszczanie wody trwa około doby, prawie 600 metrów sześciennych wody w układzie. Przerwa technologiczna służy również do tego, żeby zdemontować lampy oświetleniowe, które są w niecce basenowej, po to, żeby te gniazda wyczyścić. Teraz już one są wyczyszczone, ale w tych gniazdach zbiera się różnego rodzaju brud. Przerwa technologiczna jest między innymi po to, żeby uzupełnić brakującą fugę, którą ciężko jest uzupełnić, jeżeli obiekt funkcjonuje. Znajdujemy się na podbaseniu, serce pływalni, gdzie mamy tutaj cały proces uzdatniania wody basenowej. Nad naszymi głowami jest około 600 metrów sześciennych wody, która cyrkuluje w trzech układach cyrkulacyjnych. Duża niecka, mała niecka, jacuzzi. Konstrukcja niecki pozwala nam odzyskać 400 metrów sześciennych wody, żeby porządnie przygotować filtry, umyć je. Uszkodziła się rura w tym miejscu, nastąpiło pęknięcie. I teraz, żeby wymienić kawałek rury, trzeba co najmniej na 24 godziny wyłączyć nieckę basenową, bo nie ma możliwości wykonania tych prac podczas pracy drugiej pompy.
Następna część to już jest proces technologiczny, tak? Bo musimy napełnić niecki basenowe, podgrzać wodę, zrobić badania i przygotować wodę tak, żeby miała odpowiednie parametry, które umożliwiają otwarcie pływalni i wpuszczenie ludzi do wody.